Siemandero, w ten piękny, słoneczny dzień.
Dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy w Radomiu, w skansenie w Radomiu, a tak faktycznie Muzeum Wsi Radomskiej i będziemy tutaj dzisiaj obchodzili
Dzień ziemniaka.
dzień, czy też święto ziemniaka.
Zaczynamy degustację. Potrawa nazywa się pyzy. To takie szare kluski z ziemniaków z... Może Bartek pokażesz? Ze skwarkami. Dyszka.
Także chyba dzisiaj nie będzie fit, ale za to pysznie.
Zjedliśmy już pierogi, ale nie zdążyliśmy nagrać. I zjedliśmy już racucha. Ceny bardzo uczciwe. 15 zł za 6 pierogów i za racucha razem. Koło Gospodyń Wiejskich z
O, nie pamiętam skąd.
Zaborowia.
Zaborowa?
Tak.
No dobra, idziemy na dalsze degustacje. Chałupa z Bartodziejów, zwana również Zagrodą Biedniaczą, czyli dla takich osób, które nie miały własnego pola, a gdzieś musiały mieszkać. To jest bardzo mikro, mikro. No i cóż było w takiej zagrodzie? Mamy tutaj łóżko, zapiecek i właściwie nic więcej. Nawet nie wiem, gdzie by tu miały zwierzęta mieszkać. To jest tylko ta jedna izba, jest też przedsionek. No i może dlatego zagroda się nazywa Biedniacza. Ochotnicza Straż Pożarna Antonów. To prawdopodobnie jest remiza, którą tutaj widzimy. Nie możemy do środka chyba wejść, ale możemy sobie ją zobaczyć. O, i mamy też tutaj wozy strażackie. Wozy strażackie z epoki, jest i pompa, i wóz. Tak to kiedyś wyglądało.
Również Państwa zachęcam i zapraszam do tego, żeby zobaczyć tę wystawę.
Impreza się jeszcze nie rozkręciła, ale jest tutaj kilka scen, więc na każdej z tych scen prawdopodobnie będzie się co innego odbywało.
Ta wystawa została przygotowana przez panie, które na co dzień pracują w pracowni właśnie krawieckiej i one wszystko przygotowały festiwalem.
Tu akurat mamy scenę pod dębem, jeszcze nie ma za dużo ludzi, ale dopiero się wszyscy schodzą. Ilość kół gospodyń wiejskich, które tutaj się wystawiają, no jest po prostu ogromna. W większości jest właściwie to samo, no jakieś lokalne potrawy, tak?
Menu.
Co tutaj mamy?
Jest zupa, której Bartek pewnie nigdy nie jadł, ja ją znam, czyli kartoflanka. Jadłeś kiedyś kartoflankę? No, jesteś pewnie w stanie sobie wyobrazić.
Pyzy z okrasą, pierogi, zalewajka na bogato?
Krasą, pierogi, koniczynę, zalewajka. No to chyba zalewajki Bartek nigdy nie jadł, podejrzewamy.
Chyba nie.
Porka z okrasą, talarki ziemniaczane, placuszki z cukinii, chleb ze smalcem.
No ale zawsze jak to w przypadku takich kół gospodyń wiejskich, ceny są naprawdę mega uczciwe. Jak to w każdym skansenie, tak również i tutaj mamy jeziorko takie, ale nie widzę, żeby tu był młyn wodny, może w innym miejscu, a może tam. Zobaczcie, ile dzisiaj tutaj jest stoisk i straganów z wszelkim pysznym dobrem. Koło gospodyń wiejskich nie ma lipy. Gzowice. Tutaj też mamy pyzy.
Racuchy. O, jest i kiełbasa. No i jak tu na święcie ziemniaka nie skosztować prawdziwego placka ziemniaczanego? Ja mam z solą, a Magda ma z cukrem.
Ja mam z cukrem, czyli co dla niektórych to nie powinno się tak jadać. Ja lubię.
Koło gospodyń wiejskich Lipieniec. Tutaj mamy jakieś zupy. Bigos, porka, pajda ze smalcem i tego rodzaju różne rzeczy. No a przed chwilą mówiłem, że nie ma młyna. Oczywiście jest młyn wodny. Jest jezioro, musi być i młyn wodny. Razem z muzyczką.
Przepyszny.
Młyn jest otwarty, więc spróbujemy wejść do niego. Zobaczymy, co tam w środku. Tutaj jest wejście. Młyn wodny Zajączkowa. 1910 rok. Zobaczmy, jak wygląda taki młyn. Tutaj mamy to koło wodne, które żeśmy przed chwilą widzieli z drugiej strony i ono się tu obracało i za pomocą tych niezliczonych zębatek pewnie obracało u góry już samą młyn. Wszedłem na najwyższe piętro. Tutaj jest taka ogromna maszyna z kołami pasowymi. Pewnie tutaj się to mielenie odbywało, a widoczek jest taki. A tak wygląda wnętrze młynu w całości. Zobaczcie, tutaj się wchodzi na pięterko. Tam jest jeszcze jedno piętro u góry. No i jakieś maszyny, które nic mi nie mówią, a pewnie były niezbędne do mielenia mąki. Chałupa z Jastrzębi, 1870 rok. No tutaj już bogaciej. Takie buty stoją. Jest też ta maszyna do ściągania butów. Nie wiem, jak się to nazywa. No pełno obrazów świętych, zapiecek. To jest chałupa z 1870 roku. No takiego bogatszego ziemianina, powiedzmy. A tutaj mamy następne niezliczone ilości straganów. Tak sobie spacerujemy po tym skansenie i tu jakieś kolejne chałupy, ale chyba najciekawsze w nich jest to, w jaki sposób pokryte są te dachy strzechą i porośnięte takim mchem. No ta akurat nie, ale już tamta, która stoi w tym zalesionym zagajniku, właśnie taki mech ma.
Tutaj mamy zabytkową studnię. Niestety nie ma opisu, z którego roku ta studnia pochodzi, a tymczasem Magda dokonuje wyboru koszyka wiklinowego. Są koszyki miejskie, są koszyki na grzyby, są koszyki wielkanocne. A tu też panowie od razu wyplatają te koszyki. Udało nam się taką mapę znaleźć, więc możemy zobaczyć, jaki duży ten skansen jest. Akurat w skansenie prezentowane są różne artystyczne rzeźby, malarstwo pana Sikory. I tutaj jest pokazane rozmieszczenie jego twórczości, ale przy okazji możemy zobaczyć, jaki duży jest sam skansen. A tutaj kolejna taka bieda chałupa, ta już kryta deskami. Faktycznie jest bardzo malutka. A co tutaj się będzie działo, to nie wiem. Jest traktor, są koniki, jest powóz. Możliwe, że będzie pokaz wykopek ziemniaczanych. Bo widzę, że tam daleko też jeździ traktor. Nie wiem, bronuje pole, czy co on tam robi, nie znam się na tym. No a tutaj są koniki, zobaczcie. I taka maszyna chyba do wykopek, tak?
W dniu dzisiejszym tutaj na tych polach muzealnych takie będą atrakcje. Pokaz ręcznego kopania ziemniaków, pokaz kopania ziemniaków kopaczką konną, pokaz bronowania, pokaz orki, pokaz siewu ręcznego z płachty i pieczenie ziemniaków w popiele. Ziemniaki się pieką, co już widać.
Właśnie się tak zastanawiam, w jakim celu tu są te ogniska rozpalone. No i Magda mi wytłumaczyła, że będą ziemniaki w popiele. Tutaj też stoi cały wóz z tymi ziemniakami. Tutaj mamy drewno. Tam pan jeszcze coś wykopuje, czy ja nie wiem, co on tam bronuje. No i właśnie gdzieś pod wieczór będą ziemniaki z popiołu. A tak wygląda zbieranie ziemniaków. Można sobie kupić koszyk, a ile kto uzbiera ziemniaków, tyle jego. No i jest bohater dzisiejszego dnia, czyli ziemniaki. Na razie jeszcze niewiele ich tutaj zebrano, bo jest dopiero początek imprezy, ale jak widzicie, tutaj każdy uczestnik dzisiaj coś zbiera.
Jedliście coś dzisiaj?
Kolejna chałupa, akurat o tej nic nie wiem, ale tutaj mamy taką rozpiskę, jakbyśmy się zgubili.
A macie zamiar, czy cały czas będziecie karmić?
Zagroda Solca, zespół dworski, zespół wiatraków. No a pan takim mini traktorem tutaj popyla.
Będzie wziąć ze sobą do domu?
Oczywiście gotowe makatki odcinamy z krosna, zakładamy zawieszkę i każdy może ją później sobie powiesić gdzie tylko chce.
Proszę Państwa, i to te mądrości tkackie nam przekazano tak w telegraficznym skrócie, a Pani o imieniu?
Kasia.
I Pani Kasia i jej koleżanki to też są pracownicy w Muzeum Wsi Radomskiej, dobrze mówię, czy nie? Bo po koszulkach tak patrzę.
Oczywiście jesteśmy wszechstronnie.
Tu jest akurat wyrób kiszonej kapusty, jak żeście zauważyli.
No okej, a Ty masz na imię jak? Igunia, co tam sobie tkasz?
A tutaj jakieś makatki są tkane.
Makatkę.
Okej, pierwszy raz czy więcej?
Tu się coś wyplata, jakieś snopki takie. A tam pan coś rzeźbi w drewnie, nie wiem.
Szanowni Państwo, powiedzieliśmy w tym momencie, a właściwie opuszczam powoli, ale też i część naszych tutaj gości opuszcza Zagrodę z Podróżna. Tam, przypominam, idzie choranki, które...
O, a zobaczcie, tutaj są sienniki, na których się spało, czyli taką makatkę. Ona służyła za prześcieradło, a pod spodem są sienniki. Ten głos, który słyszycie w tej chwili w tle, to jest Karol Okrasa, który przyjeżdża tu od bardzo, bardzo wielu lat na to święto ziemniaka i będzie dzisiaj jakieś pokazy tutaj wykonywał.
Niezależnie od tego, czy będę w komisji, czy nie, czy się spotkamy przy ocenie, czy nie, ja i tak tu będę przyjeżdżał i tego święta nie można pominąć. I ja rzeczywiście też jestem przygotowany, wyprzedzam swoje jadłem tydzień później też nie będę jadł. Dlaczego? Żeby to wspomnienie zachować. W ciąży w zeszłym roku, a po raz pierwszy są bliźniaki już na tym świecie.
Zobaczcie parę tutaj, która faktycznie wygląda, jakby ją prosto z epoki przeniósł.
Więc to bardzo miłe, że dzieci dorastają razem z tym festiwalem.
Mogę, żeby pomyśleli, że to pierwsze było najlepsze. Państwa nakładają od serca.
Tak, teraz mamy tak zwaną porkę, czyli zaparzane ziemniaki.
Czy to jest?
Z mąką pszenną
Zaraz zobaczymy.
No właśnie, to było pytanie, które chciałem zadać, więc
i do tego kluska szara z
Pani Kasiu,
jeżeli panie by były tak
nadzieniem.
już można.
uprzejme i wyjaśniły.
A to zalewajka, która kosztuje jedyne 5 zł. Będziemy degustowali.
Ja myślę, że po pierwsze
Jest jakaś ekstremalna ilość kiełbasy, znaczy ekstremalnie duża. To nie jest zupa biednych, tak jak kiedyś zalewajka.
Notatki.
Bardzo głośny ten Okrasa tutaj jest, a w tej chwili jemy danie konkursowe, czyli kapustę z kartofli.
Takie panie wymyśliły potrawę.
No i za roku widzimy się w takim razie.
Jest to bardzo smaczne, aczkolwiek do niczego niepodobne w smaku.
Dobra, do zobaczenia.
Dam Bartkowi, to od razu wie, jak to smakuje.
Pani dyrektor.
Pyszne jest, tylko
Szanowni Państwo, a ja teraz już okej, dobra.
Jest to mocno tłuste w każdym razie.
Słuchajcie, już stres minął, stres minął. Koło Gospodyń Wiejskich, a który raz Koło Gospodyń Wiejskich w Sołtykowie do Spochu jest na festiwalu?
Pierwszy raz jesteśmy młodziutkie,
Ja tak czasami patrzę.
Górą.
No to teraz opowiadaj, no bo zobacz, patrz, Państwo się już nie mogą doczekać. No proszę.
Dzisiaj przygotowałyśmy kotleciki ziemniaczane w sosie grzybowym. Na dwa sposoby jest sos grzybowy z grzybów suszonych i świeżych.
Zdecydowanie chcielibyśmy się dowiedzieć, bo pewnie nie wszystkim nazwa kotlecik ziemniaczany wyjaśnia, co to za potrawa. Można robić je na różne sposoby. Aniu, jakbyś była uprzejma zdradzić trochę receptury.
Ziemniaki są ugotowane, mogą zostać nawet z poprzedniego dnia z obiadu. Dodajemy jajeczko, dodajemy bułkę tartą, troszeczkę mąki, cebulkę podsmażaną, boczek podsmażany. Formujemy to wszystko w kotleciki, w bułkę tartą i smażymy na wysokim oleju.
Właśnie trzeba przyznać, że ten gest Wojtka By skosztować, był absolutnie adekwatny, bo te borowiki się uśmiechają do nas. One są takie idealne, wzór.
Może więcej niż tylko jednego faceta. Tak ucieka, czy... Dobra, niech se naleje, jak już przygotowano, to niech naleje, no.
Codziennie na papierosy od każdej po 200 brał.
Mam dzieci chyba ze sześć. Rodzina, żona, dom, braty. Rodzinie trzeba dać zjeść.
Przechadzając się tutaj po skansenie wśród coraz większej ilości ludzi, trafiamy na dom ludowy. Zaraz tam wejdziemy do środka i zobaczymy, co tam jest. Natomiast tutaj widzimy takie tradycyjne, nie wiem, piszczałki, fujarki. Wszystko, co z drewna jest wykonane, to można przed tym domem ludowym właśnie sobie zakupić. W domu ludowym jest wystawa od Adamaszku do żakardu, dawne tkaniny dworskie. Kwestię produkcji żakardu widzieliście na naszych filmach z Lyonu. Tam też żakard został opatentowany i wynaleziony, a zobaczmy, jak tutaj w skansenie został przedstawiony. No i zobaczcie, tutaj mamy właśnie żakard, który żeście widzieli na naszych filmach, ale jest też cała masa innych płócien typu muślin, kanwa, inlet, batyst, dzianina. Wszystkie materiały można sobie podotykać i zobaczyć, jakie one właściwie w dotyku są. Grube, cienkie, przyjemne, twarde, szorstkie. A tutaj mamy takie fejkowe małżeństwo z epoki. Właśnie dość ciekawie ubrane. Mamy też bawełniane i lniane, bielizna damska, męska, jak widzicie. Wszystko to, co się kiedyś na wsiach suszyło na dworze, na takich właśnie sznurach. To jest dość ciekawe, ubiór dziecięcy. Tutaj jest pani służąca, też ubrana epokowo. Ubiory służby. No a tutaj mamy gobeliny, tak? Czyli zdobienia podłóg, ścian, dywany, tapicerka. No zobaczmy, jak taki fotel tapicerowany wyglądał.
A tutaj mamy koronki. Tutaj taka ciekawostka, w skansenie jest również taka dość duża hala, w której przedstawione są naprawdę mega stare maszyny rolnicze. No mega stare, no powiedzmy takie stuletnie z początku XX wieku. Niektóre nawet są z XIX wieku. No i taka mechanizacja. Mamy też traktory. Słynny Ursus. Taki ciekawy, chyba z początku PRL-u. No a tu mamy, zobaczmy, jeszcze takiego Ursusa. Zobaczymy, z którego on jest roku. Z 45. Z takim ogromnym kołem pasowym. Jest takie pomieszczenie też z pługami i z bronami. Zobaczcie, jaka ilość tego jest. Z przeróżnych lat, drewniane, metalowe. A to szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. To są chyba grabie do siana? No nie wiem, coś takiego. Mamy też dział maszyn do uprawy ziemniaków. No nie wiem, do czego akurat ten konkretnie traktor służył, ale tutaj mamy, co to jest, żniwiarko wiązałka konna. Cokolwiek to znaczy. No ale traktor jest super. Tutaj mamy kopaczki do ziemniaków, do wykopywania ziemniaków. To jeden z ciekawszych działów, tak zwanych samów, czyli samoróbek rolniczych. Wszelkiego rodzaju traktory i maszyny rolnicze, które zostały wybudowane po prostu z takich części, jakie były akurat dostępne w różnych latach. Bo to i w latach 40., czy nawet niektóre z lat 20. pochodzą. Tutaj zobaczcie, jakiś taki ciekawy traktorek. I to wszystko pomagało rolnikom w uprawie. Większe, mniejsze. Bardzo to ciekawe. To chyba z syrenki Bosto jest jakaś przeróbka. Jest nawet kombajn. Jeszcze takie traktory. Raczej mniejsze, jak widzimy. Nie za duże. Pomagające w pracach polowych. Tutaj jeszcze jakiś jeden kombajn mamy. Trochę to wygląda jak maszyny rolnicze z Kambodży czy Laosu, które do dzisiaj tam są używane. O, tu mamy tą syrenkę. Właściwie przyczepkę zrobioną z syrenki. Jeszcze raz. A tutaj zobaczcie, jaka ciekawa kabina tego, nie wiem, ciągnika.
Mamy też całą wystawę dotyczącą uli. Jak widać, też są to stare pasieki. Niektóre bardziej zdobione, inne mniej. Taka wystawa za szkłem, nie wiem, a może one tak faktycznie jeszcze do dzisiaj pełnią jakąś swoją funkcję. Bo w sumie tam jest dostęp od góry, więc właściwie pszczoły mogą sobie tam swobodnie wlatywać. Nie wiem, nie znam się na tym, ale może tak być. Są też rzeźby, nie wiem, czy te rzeźby faktycznie są stare, czy nie. No ale znajdują się tutaj za szkłem jako wystawa. Ten skansen jest naprawdę ogromny. Tak sobie tu chodzimy, chodzimy. Mieliśmy dojść do tego zespołu dworskiego, ale po drodze napotkaliśmy kolejne jezioro. Tam jakąś strażnicę widzę. To nie jest dziki staw, tylko staw zagospodarowany. Widać, tam nadbrzeża są umocnione. Tutaj są też dwie wyspy nad tym stawem. Ciekawe, czy to jakieś ryby w ogóle są w tym stawie. A tu jest rzeczony zespół dworski. Zespół dworski z odwrotnej strony. Tutaj mamy studnię. To jest ten sam budynek, który przed chwilą widzieliście, tylko właśnie z odwrotnej strony. Tutaj jest jakaś chyba służbówka, czy coś w rodzaju leśniczówki. Obawiam się, że nie jestem w stanie pokazać Wam dzisiaj wszystkich zabudowań, które znajdują się tutaj. Natomiast może to właśnie Was zachęci do tego, żeby tutaj przyjechać i samemu pozwiedzać. Może też jak będzie trochę mniej ludzi i w spokoju sobie po prostu poczytać opisy i zapoznać się tutaj z architekturą i kulturą rolną. W każdym razie bardzo zapraszam do Muzeum Wsi Radomskiej, które to muzeum znajduje się pod Radomiem, kilka kilometrów od Radomia. Jest naprawdę warto tutaj przyjechać. No a tutaj z tyłu taka mała kapliczka. W tym skansenie ciekawostką jest też to, że oprócz drewnianej architektury, jak widzicie, jest dość sporo budynków murowanych, bądź to zastanych tutaj jako po prostu zabudowania dworskie, bądź też przeniesionych z innych rejonów i odrestaurowanych. Także kończymy na dzisiaj, bo już jest taka godzina, że czas wracać do domu. Natomiast, tak jak mówiłem, jeżeli samodzielnie chcecie sobie tutaj pozwiedzać, to naprawdę warto tutaj przyjechać, bo też jest fajna droga, całkiem nowa, która łączy Kraków z Radomiem.
Także jeżeli chcecie, to wybierzcie się niecałe 2 godzinki i tutaj możecie podziwiać architekturę radomską i okolic. A my tymczasem żegnamy się. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.